Cześć wszystkim. Witam Was na pierwszej praktyce jogi po dłuższej przerwie. Dzisiaj spotykamy się od razu na macie. Pomyśl nad intencją dzisiejszej praktyki. Dlaczego zdecydowałeś się, zdecydowałaś wejść dzisiaj na matę i czemu lub komu poświęcisz właśnie dzisiejszą praktykę. Postaraj się, aby nikt Ci nie przeszkadzał. Wdech, unieś ręce do góry, po czym prawa ręka zostaje na macie, a lewa sięga daleko za głowę. Postaraj się tutaj otworzyć klatkę piersiową i oddychaj głęboko lewą stroną swojego ciała. Wdech, wracamy do centrum i robimy drugą stronę. Teraz lewa ręka zostaje na macie, prawa sięga jak najdalej. Oddychaj teraz prawą stroną swojego ciała. Pamiętaj, że jest to Twoja praktyka, masz czuć się jak najlepiej. Jeszcze raz wrócimy do centrum, wdech, ręce do góry, wydech do serca. Teraz usiądziemy przodem do maty i trzymając się za kolana lub pod kolanami zrobimy psa i krowę. Wdech, otwieramy klatkę piersiową, wydech, zaokrąglamy kręgosłup. Powtórzymy to kilka razy. Po czym powoli połóż teraz kręgosłup na macie, zroluj się na chwilę w piłkę. Możesz się tutaj trochę pokołysać i postaraj się jak najbardziej wyprostować nogi. Możesz trochę pomasować ścięgna, po czym złap za palce lub zewnętrzne brzegi stóp, albo nawet za kostki, jeśli tylko nie dasz rady wyżej. I przejdziemy do pozycji szczęśliwego dziecka. I tutaj też możesz pobujać się z boku na bok lub nie wykonywać żadnych ruchów. Rób to, co podpowiada Ci Twoje ciało.
Wyprostujemy teraz nogi i trochę tak skacząc do przodu od razu przejdziemy do planka. I teraz wykonamy trochę taki ruch niczym falę oceanu. Zaokrąglamy kręgosłup, możesz tu ugiąć nogi, przechodzimy do planka, po czym wrócimy do psa z głową do dołu. Poczuj tutaj zupełny luz. Możesz rozchodzić tego psa, jeśli czujesz, że tego potrzebuje twoje ciało, lub zostać w bezruchu. Wdech, prawa noga do góry. Uginamy ją, po czym przestawiamy do przodu między dłonie i wchodzimy do niskiego lunge'a. Ręce do góry, wyciągamy je do nieba, otwieramy klatkę piersiową. Możesz poruszać nadgarstkami. Pamiętaj, że nie wisimy w tej pozycji. Miej napięte nogi. Lewą rękę teraz odkładamy na matę, prawa sięga do góry. Cały czas otwieramy klatkę piersiową i patrzymy za prawą ręką. Teraz zrobimy takie kółko prawą ręką, po czym wyprostujemy lewą nogę. I powtórzymy ten ruch ręką kilka razy, kierując nasz wzrok cały czas za naszą prawą ręką. Teraz powoli prawa ręka ciągnie nas do góry. Jesteśmy w skręconym wysokim lunge'u. Składamy ręce, odkręcamy się i wchodzimy do wysokiego lunge'a. Otwieramy klatkę piersiową, mocne nogi.
Teraz cały swój ciężar ciała przenieś powoli na prawą nogę i wejdziemy do wojownika trzeciego. Chcemy ze swojego ciała stworzyć taką literę T. Mocny brzuch. Patrz w jedno konkretne miejsce, aby utrzymać równowagę. Po czym wracamy i możesz teraz złapać lewą nogę, poruszać kostką. Ręce do góry i na wydechu wracamy do wysokiego lunge'a. Otwórz klatkę piersiową. Ja musiałam się tutaj troszkę przesunąć do przodu. I na wydechu zejdź sobie na dół. I teraz przejdziemy do pozycji jaszczurki. Prawa noga jest na brzegu maty. Aby tutaj ochronić nasze kolana, naszą stopę możemy trochę odkleić od maty i ciężar przesunąć na, na zewnętrzną stronę naszej stopy. Możesz tutaj zejść do dołu tak jak ja, albo zostać na wyprostowanych rękach. Rób to, co czujesz. Teraz na wydechu odkładamy prawą nogę do planka, wchodzimy do czaturangi, pies głową do góry i pies głową do dołu. Oczywiście czaturangę możesz wykonać najpierw ze zgiętymi kolanami, jeśli nie jesteś jeszcze gotowy na pełną czaturangę. Chwilę zostaniemy w psie, po czym wdech, lewa noga do góry, odkładamy ją na początek maty między nasze dłonie i powtarzamy wszystko na drugą stronę. Niski lunge, otwórz klatkę piersiową, aktywne nogi, aktywny brzuch. Oddychaj głęboko i spokojnie. Na wydechu prawa ręka zostaje na macie, lewa sięga do nieba. A wzrok staraj się kierować za lewą ręką.
Narysujemy takie kółko lewą ręką i wyprostujemy prawą nogę, po czym powtórzymy kółko kilka razy, kierując nasz wzrok cały czas za naszą lewą ręką. Oczywiście, jeśli nie dasz rady, możesz cały czas zostać w niskim lunge'u. Jeśli jesteś ze mną, lewa ręka ciągnie nas do góry, wkręcony lunge. Odkręcamy się i wchodzimy do wysokiego lunge'a. Mocne nogi. Otwórz klatkę piersiową. Wydech. Skieruj ciężar na lewą nogę. Ja tutaj straciłam równowagę, to jest całkowicie ok. I wejdź teraz spokojnie do wojownika trzeciego. Znajdź miejsce, w którym możesz skupić swój wzrok, żeby utrzymać równowagę. Biodra są skręcone do przodu. Powoli wyjdź z wojownika. I tak samo tutaj możesz poruszać prawą kostką. Kilka razy w prawo, kilka razy w lewo. I na wydechu wracamy do wysokiego lunge'a. Dosłownie na jeden, dwa wdechy. Na wydechu wejdziemy powoli do pozycji jaszczurki. Możesz prawą nogę zostawić wyprostowaną lub tak jak ja odłożyć ją na matę. I tak samo, aby chronić kolano, palce u lewej stopy odklejamy od maty. Możesz zejść tutaj na łokcie lub zostać w wyprostowanych rękach. Wydech. Wracamy powoli do planka. Chaturanga, pies głową do góry, wydech, pies głową do dołu. Zostaniemy tutaj na kilka wdechów i wydechów. I I powtórzymy ten ruch fal jeszcze raz. Wdech, przechodzimy do planka, wydech, pies głową do dołu. Możesz ugiąć tutaj nogi lub spróbować zrobić na bardziej prostych, mniej lub bardziej zaokrąglać kręgosłup. Masz się czuć tutaj jak najlepiej. I ostatnim razem zejdziemy do czaturangi, pies głową do góry, wydech, pies głową do dołu. Teraz popatrz do przodu, możesz delikatnie przeskoczyć albo zrobić kilka kroczków. Nogi rozstawione są na szerokość maty i wchodzimy do świetnej pozycji, która nazywa się Malasana. Jest ona bardzo pomocna na bóle kręgosłupa, lędźwia. Warto wykonywać ją każdego dnia. Kość ogonową w tej pozycji kierujemy do dołu. Plecy mamy jak najbardziej wyprostowane, tak jakby ktoś ciągnął nas w górę. I tak samo tutaj możesz pobujać się trochę albo zostać w bezruchu. I oddychaj spokojnie. Wyjdziemy z malasany, prostując nogi i na chwilę zrobimy pełen skłon w przód, po czym ugnij nogi i powoli zroluj się do góry. Wdech, ręce ku niebu, wydech, skieruj je do serca. I jeszcze raz wdech, możesz trochę wygiąć kręgosłup i wydech, schodzimy do skłonu, do połowy, wchodzimy do planka i czaturanga, pies głową do góry, wydech, pies głową do dołu. Jeszcze raz przeskocz do przodu lub zrób kilka kroczków i powoli usiądź na macie. Teraz jeszcze na chwilę wejdziemy do pozycji łódki. Tutaj możesz mieć nogi zgięte lub wyprostowane. Brzuch jest napięty, ramiona w dole.
I na sam koniec wejdziemy do odwróconego planka ze zgiętymi nogami. Głowę możesz odchylić do tyłu. Otwieramy tu klatkę piersiową, spięte pośladki. Wydech. Schodzimy już do dołu. Usiądziemy jeszcze na chwilę. Możesz zrolować sobie ramiona, odprężyć tutaj szyję. Możesz też kilka razy zrobić skręt w prawo, w lewo. Pamiętaj, że masz czuć się dobrze. Weźmy głęboki wdech i wydech. Podziękujmy sobie za tą praktykę, za to, że poświęciliśmy czas dla siebie. Zrobiliśmy coś dobrego dla swojego ciała. Dziękuję Wam i do zobaczenia. Namaste.